Who is on his merry way? It's Santa. Who wants nothing more than bring you joy? Who has got a flying sleigh but Santa? Who keeps track of every girl and boy? The whole world knows him well as Saint Nick or Père Noël. And once a year he'll go barreling through the snow. Who makes every Christmas gift? It's Santa. Who comes down the chimney late at night? Who gives every heart a lift? It's Santa. Who is pulled by reindeer on his flight? From house to house he'll go, putting on his show. Don't ask me how he's done in time. I just know he seems to do just fine.
Cześć, witam Was we Vlogmasie dwudziestym czwartym. Przed chwilą widzieliście urywki z, z dwudziestego trzeciego. Wczorajszy cały dzień zleciał na pół dnia to było montowanie filmu, a drugie pół to y, ogarnianie mieszkania. I tak jeszcze nie jest dobrze, <laughs> więc, więc eh, nieważne. I co chciałam Wam powiedzieć, to y, w ogóle chciałam się odnieść do pogody, coś czego nie robiłam <laughs> przez cały grudzień, ale muszę Wam powiedzieć, że jest mi tak przykro, bo od dwóch dni mm, jest, pada deszcz. Codziennie rano pada, tak do południa w sumie, dosyć długo, przez dosyć długi czas, taki gęsty deszcz pada. I tak sobie myślę, że kurczę, jakby było te parę stopni zimniej, chłodniej, niższa temperatura, to byśmy mieli tak dużo śniegu na święta, bo już em, dwudziestego drugiego grudnia u mnie padało, o, tak do południa, tak dosyć konkretnie, dwudziestego trzeciego padało i kurczę, jest mi tak przykro, bo wiem, że jakby było trochę chłodniej, to faktycznie by mm, ten, było, byłaby taka warstwa śniegu i byłoby tak pięknie i szkoda, że, że jest na tyle ciepło, że pada tylko deszcz. No ale trudno. Co do naszego dzisiejszego dnia, to ja już jestem pomalowana, ogarnięta, zaraz wychodzimy z Adrianem i jedziemy mm, do mojej mamy robić pierogi i uszka. Adrian potem ma jeszcze tam jakieś inne zajęcia, a ja zostanę u mamy jej pomóc. I co chciałam jeszcze Wam powiedzieć, to potem ym, myślę, że dzisiaj jeszcze spakuję prezenty, wszystkie jakie się da. Tak myślę, że chyba już wszystko mamy, więc y, postaram się je popakować, bo nie chciałabym <laughs> robić tego w y, ostatni dzień w Wigilię, w sensie rano y, na ostatnią chwilę. Dzisiaj planuję też y, zrobić jeszcze coś słodkiego, ale to później zobaczycie. No i będziemy musieli podjechać na zakupy, bo nie jestem pewna, czy wszystko mamy, więc y, jeszcze za, nie mamy już też mleka, musimy zrobić zapas, także na pewno będą jeszcze dzisiaj zakupy. I co? I jak możecie zobaczyć, mój róg jest już super malutki. No trochę widać jeszcze, szczególnie jak jest takie światło, ale generalnie jest już niewielki, także cieszę się, że znika. I tyle. Teraz otworzymy kalendarze wyjątkowo z samego rana. Otworzymy okienko dwudzieste trzecie i dwudzieste czwarte we wszystkich kalendarzach. Będzie już, wiecie, z głowy. Także to. I jeszcze chciałam tylko dodać, że dzisiaj nie składam Wam życzeń, to znaczy życzę Wam oczywiście wszystkiego najlepszego na święta i, i szczególnie, że będziecie to oglądać w Wigilię, pewnie część z Was, ale mm, jeszcze u nas jakby ten wigilijny dzień będzie dopiero jutro, więc jutro postaram się <laughs> pamiętać, złożyć Wam tak już oficjalnie życzenia wystrojone na Wigilię, jak co roku, także dzisiaj oczywiście wszystkiego dobrego dla wszystkich Was i dla Waszych rodzin, ale tak oficjalnie to jutro. Także dobra, mm, idę. Jakieś wiertarki, co tu się dzieje? Dobra, w każdym razie idziemy teraz otwierać kalendarze. No i przyszedł czas już na ostatnie dwa okienka. Jak wiecie, wczoraj nie otwierałam kalendarza w ogóle żadnego, także dzisiaj otworzymy sobie po dwa. No i szukam okienka. Tu jest dwudzieste czwarte, a dwudzieste trzecie tutaj. Ktoś dzień przed Wigilią postanowił zrobić remont i u nas słychać wiertarkę. Mam nadzieję, że nie będzie to przeszkadzać. W każdym razie mamy dwa cukiereczki, tutaj karmelowy, a tutaj tofi z orzeszkami. Do miseczki lecą. I teraz kalendarz z cieniami. Okienko dwudzieste trzecie jest tutaj.
W dwudziestym trzecim mamy świerkówka. Świerkówka. Tak, zobaczmy, co to będzie. Coś zielonego. Oh yeah! Ale świąteczny, piękny kolor. Ups, sorki. Ale jesteś piękny. Boski, co? Nie wiem, czy widzicie, ale już Wam pokazuję. Okej, dziękuję. O, zobaczcie. Przepiękny kolor. Taka piękna zieleń, typowo świąteczna. Bardzo ładna. Świerkówka już jest w palecie. I teraz okienko dwudzieste czwarte. Tutaj cień nazywa się Idealny Kompan. <laughs> Ty jesteś, Adiś, moim idealnym kompanem do otwierania kalendarzy.
O, dziękuję, dziękuję.
<laughs> Dobra, i tutaj jest bardzo ładny kolor. Taki różowy, nie?
Pasuje ci do panterki.
Tak myślisz? Taki, to jest takie różowo-miedziane, coś w tym stylu. Zaraz zobaczymy, jak będzie na skórze.
I a właśnie, mam pytanie.
Bardzo ładny. No.
Wyjaśniła się sytuacja z tym szaro-brązowym?
Yy, ktoś napisał, że taupe. Yy, a, więc taupe, więc nikt, yy, więc generalnie mamy kolejną yy, opcję, trzecią.
Czy co, taupa?
<laughs> Ty mówisz, że szary, ja, że szaro-brązowy, a jedna osoba napisała, że taupe, także <laughs> nie możemy się dogadać.
A co to jest taupe? No.
A Hania chyba mówiła o tamtym kolorze, że jest ładnym szarym, więc mm, trudno, chyba autorka ma rację. No ale dobrze, tak wygląda ostatni cień, czyli idealny kompan. Widzisz, Adiś, ostatnie okienko jest dedykowane tobie. <laughs> No ale kolor bardzo ładny i tak jak mówiłam, to jest takie, takie róż, ciepłe, ciepły róż, takie różowo-miedziane, coś w tym stylu. Bardzo ładne kolorki, zobaczcie. Ostatni cień wskoczył do palety. Jejku, ale, ale szkoda. No ale dobrze. Ostatni dzień i paleta cała już jest pełna, gotowa. Ja ym, powiem Wam, że tamtą od zeszłego roku trzymam dokładnie w taki sposób, w jaki ona była y, dzień po dniu, czyli tak jak tutaj. Ale tak mi się wydaje, że chyba zmienię to i po prostu poukładam sobie od najjaśniejszego do najciemniejszego koloru, bo tak jakoś mi się bardziej będzie podobało. Także tak wygląda paleta. Ja jestem bardzo zadowolona. Zresztą tak samo jak w zeszłym roku. Piękne kolory. Na pewno będę z chęcią z nich korzystać. No i w ogóle sama paletka też jest bardzo ładna. Te wszystkie cienie też mi się podobają, także kalendarz jak najbardziej udany. No i teraz już czas na duży kalendarz. Tutaj też mamy dwa okienka, także jestem bardzo ciekawa. O, dwadzieścia trzy już widzę, jest tutaj. Cień nazywa się Nalewka. <laughs>
Alkoholowo ostatnie dni.
O, błyszcząca. A czemu alkoholowo?
No bo była świerkówka, tak? No to też mi jakoś się kojarzy z jakąś taką malinówką.
A mi się kojarzy z drzewem.
Mhm.
A to widzisz, to może Alenku, to tobie się coś kojarzy za bardzo. <laughs> O, ale przyjemny ten cień.
Nalewka. To jest taki brąz z, róż, z różowym połyskiem. Bardzo ładny kolor.
Czyli co teraz nalewka ci się kojarzy?
Uch, jakie to jest mięciusie. Zobaczcie, trochę tylko nabrałam i zobaczcie, ile mi zostało jeszcze na palcu. I cała ręka pomalowana. No szok po prostu, jaki mięciutki cień. O, patrzcie, następny swatch jeszcze zrobiłam, także szok, szok, szok. I tutaj, uwaga, taki, taki to jest kolor. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy wy to zobaczycie właśnie, że on ma taki złoty połysk, ale to jest taki właśnie czekoladowy brąz ze, z różowym połyskiem.
Ten chyba...
Bardzo ładny i bardzo miękka konsystencja, mega przyjemny. No i tak samo jak w tamtej paletce z kalendarza małego, tak samo tutaj ostatni cień, zobaczcie. I gotowa. Także to tyle, niestety. Jeżeli chodzi też o tą paletę, ale tą jestem mega zachwycona. No wiadomo, że to jest taka bardziej neutralna paleta z, z, z bardziej delikatnymi kolorami, ale jest przepiękna. Zobaczcie, jak on pięknie ten połyskuje. No cudo. I w ogóle ten, to jest chyba jakaś taka różowa burza się chyba nazywał. On też jest przecudowny. No w ogóle uważam, że to jest piękna paleta i ona idealna paletka do jakichś takich makijaży właśnie wigilijnych, takich na imprezę, takie, żeby zrobić ładne smoki z błyszczącym akcentem, bardzo ładna. Także bardzo mi się podoba i wnętrze, i samo opakowanie. Bardzo udana paleta. I teraz dopiero zwróciłam uwagę na to, że było tak robione, że trzy, zobaczcie, że się układa w trzy maty, trzy błyski, trzy maty, trzy błyski. I już na sam koniec ostatnie okienko, czyli dwudzieste czwarte. Też coś sporego w sumie, tak jak te. To tutaj mamy też coś dosyć dużego. Zobaczmy, co to będzie. Tak coś czułem, że to dosyć ciężkie. Zobaczmy, co to. Paleta. Paleta do konturowania. Edycja świąteczna dwa tysiące dwudziesty. Zawiera matowy bronzer, róż w naturalnym odcieniu oraz rozświetlacz do twarzy. Super. Zobaczmy. Uuu, jak ładnie świątecznie. Spójrzcie. Błyszczy się tak samo jak ta kasetka na puder. I w środku... U, tutaj jest lusterko. I piękne, piękne kosmetyki, zobaczcie. No i spójrzcie, tak wyglądają kolorki w tej palecie. Faktycznie bardzo ładne, mm, piękny rozświetlacz, róż taki morelowo-brzoskwiniowy, coś takiego. I piękny bronzer. Zaraz Wam zrobię swatche. O, śliczny rozświetlacz. Jejku, jaki mięciutki, ile tu się nabrało. Ma taki, on jest taki złoto-różowy, ma taki ładny połysk, delikatnie różowy. O, o, chyba będzie nawet widać trochę, że to nie jest takie typowo samo złoto. Następnie róż. O, róż jest taki, jak ja lubię, czyli delikatny, nie nabiera się od razu za dużo koloru, bo potem ciężko to po policzkach rozsmarować. Także kolorek bardzo ładny. No i bronzer, zobaczmy. O, bronzer też jest dosyć delikatny.
No i tak wygląda bronzer. To on moim zdaniem jest dosyć jaśniutki. Teraz akurat no właśnie na zimę, kiedy nie jesteśmy zbyt opalone, to myślę, że się dobrze sprawdzi do takich klasycznych polskich karnacji. No i muszę przyznać, że bardzo ładny zestaw. To będzie świetna paleta na wyjazdy, taka do konturowania, do twarzy, bo i, i bronzer jest ładny, matowy, taki dosyć uniwersalny. Róż bardzo ładny i rozświetlacz, no piękny jest. Taki, powiem Wam, że to jest taka konsystencja, że on jak nałożycie mniej, to będzie dawał naprawdę delikatny efekt, ale można dołożyć dużo, o, i będzie się błyszczał naprawdę tak dosyć intensywnie, więc naprawdę super ta paletka, podoba mi się i będę korzystać, zabierać też na wyjazdy. No i to już wszystko, jeżeli chodzi o moje kalendarze. Otworzyliśmy oba kalendarze z Glam Shopu razem i kalendarz z Milki. Powiem Wam, że tak wstępnie ogólnie jestem bardzo zadowolona w tym roku z tych Glam Shopowych kalendarzy. Bardzo mnie cieszy zawartość i cieni. Bardzo się cieszę, że był tutaj też, była tu paleta i pędzel, a ten duży uważam, że też jest lepszy niż w zeszłym roku. Ale coś więcej, takie podsumowanie, razem pokażę Wam wszystkie kosmetyki obok siebie, to już może w następnym vlogmasie, albo zrobimy z tego osobny film, zobaczę. Także póki co to już wszystko. Teraz jedziemy robić pierożki.
Who is on his merry way? It's Santa. Who wants nothing more than bring you joy? Who has got a flying sleigh but Santa? Who keeps track of every girl and boy? The whole world knows him well as Saint Nick or Père Noël. And once a year he'll go barreling through the snow. Who makes every Christmas gift? It's Santa. Who comes down the chimney late at night? Who gives every heart a lift? It's Santa. Who is pulled by reindeer on his flight? From House to house he'll go.
Jesteśmy już w domu. Wróciliśmy, pierogi i uszka zrobione. Jeżeli chodzi o naszą metodę robienia pierogów, to wiem, że zawsze to wywołuje tutaj zdziwienie, bo pamiętam, że w poprzednich latach też jak to pokazywałam, to wszyscy się dziwili, dlaczego nie kroimy, wykrawamy szklanką, ale powiem Wam, że moja mama nie toleruje tej metody, z tego względu, że potem te skrawki, które zostają, trzeba ugnieść od nowa i potem to ciasto, przez to, że się podsypuje mąką, jest coraz twardsze i według mojej mamy potem jest już nie takie dobre jak to pierwsze. Dlatego my zawsze mm, kroimy na małe kawałeczki i potem wałkujemy każdy placuszek osobno, ale powiem Wam, że jakby wiem, że to trwa dłużej, ale z drugiej strony już tak weszło mi to w nawyk, że zawsze razem spędzamy ten czas przed świętami, że sobie, że ja wałkuję, a mama tam lepi te pierogi, że, że dla mnie to już jest taka tradycja i taka przyjemność, więc no jakoś mi to specjalnie nie przeszkadza. Teraz wróciliśmy już do domku i jest dziewiętnasta dziewiętnasta czterdzieści prawie i przede mną zrobienie bułeczek cynamonowych. Chcę je zrobić, bo my, powiem Wam, że nie przepadamy tak za ciastami, typowo tak na przykład właśnie makowiec, sernik i inne tego typu ciasta, takie klasyki. Ogólnie ciasto, tak. Ale za to właśnie te, ciast, te bułeczki cynamonowe bardzo lubimy i pomyślałam, że może właśnie, żebyśmy mieli coś słodkiego na święta, e, też na pewno bym zabrała właśnie do mamy czy do babci. Więc żeby mieć coś słodkiego, ale no niekoniecznie, żeby to było ciasto, to zrobię te bułeczki. Mam nadzieję, że mi wyjdą, bo powiem Wam, że robiłam już dwa razy. Za pierwszym razem wyszły identyczne jak te w sklepie, w sensie no tam w tym, w tej kawiarni, nie wiem jak to nazwać, restauracji. E, za to drugi raz jak robiłam, to wyszły takie suche i niezbyt dobre, więc mam nadzieję, że tym razem wyjdą jednak bardzo dobrze i że się udadzą. Także trzymajcie kciuki, ja zabieram się. Jeżeli nie zapomnę, to pod filmem zostawię Wam na nie przepis. No i to tyle. Działam. Aha, teraz sobie zdałam sprawę, że powiedziałam Wam, że jest dziewiętnasta czterdzieści, a ja chcę zrobić jeszcze te bułeczki i spakować prezenty dzisiaj. No i oczywiście chciałabym ten film jeszcze sobie e, zrobić, tak żebym Wigilię nie musiała montować. Więc jeżeli dobrze pójdzie, to przede mną jeszcze sporo pracy, także oby się wszystko udało, ale no, wracam do bułeczek.
On his show. Don't ask me how he's done in time. I just know he seems to do just fine.
The whole world knows him well as Saint Nick or Père Noël. And once a year he'll go barreling through the snow. From house to house he'll go, putting on his show. Don't ask me how he's done in time. I just know he seems to do just fine.
Ciasto na bułeczki już sobie rośnie, a my teraz w ramach kolacji będziemy robić kamemberty, takie naturek, zwykłe to są takie naturalne. Będę je nacinać, do tego będę wkładać takie małe kawałeczki czosnku i do mikrofalówki tam na pół minuty czy czterdzieści sekund, żeby się to rozpuściło. I do tego upiekę nam, odpiekę tak naprawdę te bułki z Biedronki, takie co się wkłada na pięć minut i będziemy mieć szybką kolację, bo wiecie, trzeba działać, bułeczki, potem i pakujemy już też, zaczęliśmy, wiecie, układać sobie prezenty, także nie ma czasu, trzeba zjeść cokolwiek na szybko i działamy dalej. Pokażę Wam teraz, jak pakuję tylko jeden prezent, bo do reszty jeszcze będziemy coś tam dokładać jutro. Także na razie jeszcze tam nic, tamtych nie będziemy pakować, tylko jeden. Jak widzicie, podpisane, że jest on dla Bobasa. Ale proszę bardzo, zobaczcie, dzisiaj już mam świąteczne skarpety w pierniczki yy, i są takie trochę z błyszczącą nitką brokatową. Adiś, pokaż swoje.
Jestem pomocnikiem i również jestem ubrany świątecznie.
No, Adiś też ma wlaski yy, te cukrowe. Także zaczynamy pakować ten pierwszy prezent. Jeden, jedyny dzisiaj. Aha, jakby ktoś się zastanawiał, to i papiery, i ten zestaw takich mm, kokardek i, i tych wstążek, to i to, i papiery kupiliśmy w Pepco.
They're Christmas decorated in town. Among all the tinsel and lights, I'm strolling around, just wondering where you have gone to? Are you just around the corner or in Kathmandu? And whether or not you're with somebody new, still I wish you the merriest Christmas. I hope it will be all that you dream.
I tak wyglądają dwa prezenty, jak na razie dwa zapakowane. Jutro będziemy resztę pakować, bo no teraz to jeszcze mam wrażenie, że tam trzeba podokładać do tych prezentów i, i jakoś tak. Jutro będę, będę pakować resztę. Także tak wyglądają. No, powiem Wam, że wyszło tak na bogato, jakoś nie, nie spodziewałam się, że te dwie wstążki i ta kokardka, ale to chyba przez ten papier, że on jest taki i w, płas, i w paseczki jeszcze błyszczący, to tak jakoś się to mocno rzuca w oczy. No ale i tak, no pod choinką będzie to wyglądało całkiem nieźle, więc tak, tak zostanie już. No, a my teraz idziemy bułeczki robić, bo już swoje wyleżały, wyrosły, więc czas już je no, posmarować cynamonkiem, także idziemy, zaraz Wam pokażę.
Christmas lights are all around. I can see them now. It's like they spell your name. It's insane. Now we're back here once again. Holidays and cheer. But now I got my eye set on you. I'm not gonna play it safe. Gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow felt I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I'll get it done. I'm not gonna wait and right around the mistletoe. I'm gonna let my feelings show. Oh, oh. Always got you on my mind, but I know this time you're on top of my list. Only wish. And as we decorate the tree, only you and me. I'll be making plans, make you understand.
I'm not gonna play it safe. It's going down on Christmas Day. 'Cause I've been trying to tell you in every way. Yeah, I've been trying to show you, but somehow failed. I wanna have someone to hold. Walking through the falling snow. Oh, oh. I've been trying to tell you in every way, but now I get it done. I'm not gonna wait.
Jest już piętnaście minut po północy. Piecze mi się druga porcja bułeczek, trzecia czeka jeszcze tutaj, no i pierwsza jest gotowa. Ja mm, zrobiłam ciasto, w ogóle ta pierwsza moim zdaniem piekła się trochę za długo, więc tą drugą będę trzymała trochę krócej, w sensie krócej niż jest w przepisie. I co chciałam Wam powiedzieć, to ja tu nie dałam lukru, tylko tam w tym przepisie, to Wam podam w opisie do tych bułeczek przepis. Tam jest też taki odnośnik do tego, że jak nie chcemy robić lukru, tylko polewę z serka Philadelphia, no to właśnie, żeby tam kliknąć. No i ja zrobiłam tą polewę z serka takiego a la Philadelphia, bo Philadelphii nie znalazłam. I tak to wygląda. Mam nadzieję, że będą pyszne. Wyglądają naprawdę dobrze, tylko tak jak Wam mówię, według mnie troszeczkę za bardzo niektóre są spieczone, także tą kolejną porcję będę już trzymała trochę krócej. Ogólnie to ja już jestem wykończona. Dzisiaj już po tych pierogach, bułeczkach, pakowaniu prezentów, po zakupach. No to już troszeczkę ten dzień trwa i jestem no, zmęczona. Jeszcze muszę dzisiaj umyć włosy i właśnie no, kończyć te bułki i dopiero będę szła spać. No a aha, no jeszcze film muszę zmontować, także mm, jeszcze trochę przede mną, ale chciałabym to dzisiaj wszystko zrobić, żeby jutro już mieć wolne. W sensie, no wiecie, żeby się nie zajmować właśnie chociażby montowaniem filmu w Wigilię. Także no jeszcze, jeszcze trochę posiedzę dzisiaj, ale teraz już się będę z Wami żegnać. Wy już pewnie po Wigilii, zresztą jak dodam ten film, to możliwe, że ja też już będę po. No ale mam nadzieję, że miło spędziliście dzień. Dzisiaj już dziękuję Wam za oglądanie. Na pewno zobaczymy się jeszcze w kolejnym filmie, bo ja pokażę Wam może trochę naszej Wigilii, albo chociaż przygotowanie zaraz przed. No i pewnie potem jeszcze jakieś te prezenty, na pewno zdrapki mieliśmy razem sobie podrapać, także zobaczymy się jeszcze na pewno w jednym vlogmasie. Teraz już się z Wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Żegnamy się z bułkami. <laughs> Przesyłam Wam piękny zapach i do zobaczenia już w następnym filmie. Buziaki. Mua. Pa!